Witajcie, czołgiści! Przedstawiamy nową porcję eksperymentów z czołgami, w których testujemy grę pod kątem stabilności i wdrażamy w życie wasze najbardziej niesamowite pomysły. W tym odcinku dowiemy się, ile czołgów Maus może zniszczyć jednym strzałem artyleria drugiego poziomu. Spróbujemy obliczyć maksymalną liczbę krytycznych obrażeń, a także zmierzymy prędkość czołgu z dodatkowym obciążeniem. No to jazda! Pamiętacie legendę o 12 pracach MS-1? Mówiło się, że zniszczył on cztery Mausy jednym strzałem. Takie historie przyprawiają odreszcze. A wiecie, co jest najfajniejsze? Te historie są prawdziwe. Tak, możecie je zweryfikować za pomocą podpowiedzi w rogu ekranu. Taki eksperyment już kiedyś przeprowadziliśmy. W tym filmie nasz mały bohater zniszczył cztery czołgi. Dziś mamy nowego pretendenta. Przed Wami niemiecka artyleria drugiego poziomu. To właśnie ona rzuca wyzwanie MS-1 i spróbuje pobić jego rekord. Zobaczmy, czy sobie z tym poradzi. Artyleria na pozycji i gotowa do ostrzału. Czołgi Maus też stoją w szeregu i są gotowe do walki. No to zaczynamy. Pierwsze podejście i tylko dwa fragi. To za mało, dlatego spróbujemy jeszcze raz. Ponownie dwa fragi. Coś tu nie gra. Prawdopodobnie ciężkie czołgi stoją nieprawidłowo. Zróbmy tak. Opuścimy nieudane próby, a jeśli któraś się uda, to ją pokażemy. Magiczne pstryknięcie palcami i voilà, mamy już cztery zniszczone czołgi. To jest maksimum, jakie udało nam się osiągnąć. Niestety, to już jest limit. Ale nic to, dorównać maszynie śmierci, to i tak jest wielkie osiągnięcie. Gratulujemy naszemu bohaterowi i przechodzimy do kolejnego eksperymentu. W tym doświadczeniu postanowiliśmy sprawdzić, jakie maksymalne obrażenia krytyczne można zadać od jednego strzału. Pora to sprawdzić! Przez obrażenia krytyczne rozumiemy łącznie zranienia członków załogi i uszkodzenia modułów. Czyli, jeśli mamy zepsuty silnik i zranionego kierowcę mechanika, to są to dwa krytyczne obrażenia. Przejdźmy do warunków eksperymentu. Będziemy mieć kilku strzelców znanych z siły swoich dział. Ich zadaniem jest strzelić do Bat 25T i zadać jak największą ilość obrażeń krytycznych. Zacznijmy eksperyment. Jakt Pancer E100, uzbrojony w pociski zapalające, będzie naszym pierwszym strzelcem. Ustawiamy naszych Francuzów w szeregu i celujemy we wrażliwe miejsca. Tak, a zatem cele się skończyły, a maksymalny wskaźnik Big Bossa to cztery obrażenia krytyczne na strzał. Dobry wskaźnik, ale zobaczmy, czy ktoś potrafi lepiej. Zawodnik numer 2. Działo samobieżne T-92. Dla wygody zmieniliśmy mapę na Overlord. Wjechaliśmy artylerią na skały, a Francuzów ustawiliśmy na plaży. Tym razem nie da się tak po prostu ostrzelać czołgów. Artyleria ma szeroki promień rozrzutu i można trafić odłamkiem w cel wcześniej niż zakładano. Dlatego zdecydowaliśmy się zbudować zaimprowizowany pociąg. Badszat wyjeżdża, otrzymuje trafienie i odjeżdża na bok, a kolejny wyjeżdża na jego miejsce. Zobaczmy, jakie maksimum osiągnie T-92. Od razu sześć obrażeń krytycznych. Najwyraźniej 240 mm działo jest tutaj nie bez powodu. No cóż, dobry wynik, ale dokonajmy jeszcze jednej próby. Czegoś tu brakuje, jakbyśmy o kimś zapomnieli. O kimś takim wielkim zdolnym jednym strzałem wysadzić czołg. Ha! No oczywiście. Wspaniały FV4005. A zatem cele i zadania są takie same. Brytyjczyk zaczyna ostrzał. Zobaczmy, ile on zdoła osiągnąć. Ogólnie tylko 5 obrażeń krytycznych na strzał. Z takim wynikiem FV zajmuje drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. A ile obrażeń krytycznych jednym strzałem i na jakich czołgach Wam udało się zadać? Podzielcie się waszymi wspomnieniami w komentarzach. W dzisiejszym finalnym eksperymencie przekonamy się, czy ciężar czołgu u góry wpływa na prędkość dolnego. Eksperyment jest banalnie prosty. Przybywamy na mapę Mińsk, zabierając ze sobą kilka czołgów FOSZ i T100LT. Wjeżdżamy czołgiem lekkim na dach jednego z Francuzów i wydajemy komendę Start! Zobaczmy, co z tego wyszło. Po pierwszej próbie widać, że pojazdy wpierw poruszają się łeb w łeb, ale po chwili pojazd bez lekkiego czołgu na kadłubie wyrywa się do przodu. Może trafił nam się wybrakowany fosz? Aby mieć pewność, przeprowadzimy powtórkę. Tylko tym razem radziecki czołg osiodła innego Francuza. No cóż, uzyskany wynik jest zbliżony do poprzedniego. Początkowo idą równo, ale wkrótce przeciążony niszczyciel czołgów zostaje w tyle i przegrywa wyścig. Ciekawa obserwacja. To wszystko na dzisiaj. Koniecznie zaproponujcie w komentarzach swoje pomysły na następne wydanie. Nie zapomnijcie też zasubskrybować kanału i go polubić, a także kliknąć na dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnego odcinka z szalonymi czołgowymi eksperymentami. Do zobaczenia wkrótce!